Witajcie, gwiezdni wędrowcy. Mam nadzieję, że mi się uda to przekazać, bo temat jest niezwykle ważny. Czego najbardziej się boimy? I przyszła taka odpowiedź dla mnie, a my się przeglądamy w tych naszych ekspresjach, że tego, co najbardziej się boimy, to utraty uczucia. My, można powiedzieć, chwytamy się, pielęgnujemy, odkrywamy w sobie różnego rodzaju stany, uczucia, które wynikają z różnych, bym powiedział, naszych działań, naszych wyborów. I może być to tak prosto, powierzchownie ujmując, uczucie wynikające z tego, co się posiada w przeróżnym zakresie, nie tylko coś fizycznego. Może być to uczucie wynikające z tego, że wykształtowaliśmy w sobie jakieś nawyki, mocy. I wszystkie te uczucia tak naprawdę wiążą się z tym, jak nasza gospodarka hormonalna funkcjonuje w naszych ciałach. Jak my pielęgnujemy w sobie to uczucie harmonii, balansu i to jest coś, co każdy z nas pragnie w swoim życiu. I przychodzą takie momenty, różnego rodzaju wiatry, które sprawiają, że to uczucie się przymula, zanika chwilowo. Potem znowu wracamy na drogę wyborów, które wzniecają to uczucie i tak funkcjonujemy. I tak głęboko w nas jest lęk, strach przed stratą tego, co zbudowaliśmy w swoim istnieniu, w swoim odkrywaniu, w swoim uświadomieniu. I można byłoby powiedzieć, że nie, nie jest tak, że <laughs> tak naprawdę to my przecież już w rozszerzonej świadomości niczego się nie obawiamy.
A jednak jest tak, że kiedy zrobimy coś wbrew tym tak zwanym warunkom, czy zrobimy coś inaczej niż nasze nawyki mocy nam dyktują, które sobie przyjęliśmy dla siebie, to wtedy pojawia się stan, który jest taki niechciany. No i z tego wynika potem działanie, gdzie chcemy wrócić do tego stanu. I tak naprawdę to wszystko jest związane z tym, że utożsamiamy się, że by być szczęśliwym, to trzeba na przykład czuć. I niektórzy sobie szukają tych uczuć, dając sobie jakieś codzienne rytuały. Niektórzy szukają tego uczucia przez to, że osiągają swoje różnego rodzaju cele, ale za każdym razem to są uczucia, które są, <laughs> bym powiedział, na chwilę. I zdarza się nam przeżywać stan, gdzie to znika. I tym największym lękiem w naszym życiu to jest to, że nagle stracimy czucie siebie w takiej odsłonie, jaką pragniemy dla siebie i którą już może odkryliśmy, a może mieliśmy jakieś przebłyski i chcemy do tego wrócić. A tym największym, tym najwspanialszym, tym takim niezmiennym uczuciem to jest uczucie, które wynika z samego faktu istnienia. Ono obejmuje wszystko. I ilekroć, że tak powiem, przywiązujemy się do pewnych stanów, czy upatrujemy w niektórych stanach to tak zwane szczęście, a życie nam, doświadczenie pokazuje, że to jest takie, no właśnie, raz jest, raz nie jest. <laughs> Te różne odsłony życia, to to powoduje, że my gdzieś tam w sobie działamy w takim podejściu, żeby coś utrzymać, coś złapać, coś zdobyć.
A w tym świecie tych różnych uczuć to zmiana jest właśnie czymś, co jest esencjonalne. I ciekawe jest to, że kiedy tak gonimy za tymi uczuciami, upatrujemy w nich właśnie to coś, to one cały czas podlegają zmianom. I tak ganiamy się. I działamy w taki sposób, że podejmuję jakieś działanie i no właśnie, nie zrobię czegoś innego, nie otworzę się na taki przepływ, na puszczanie wszystkiego, bo powiem, że na przykład niektóre uczucia mi nie służą. Więc naturalne będzie to, że <laughs> będę pielęgnował je. I to są tak, jakbym powiedzieć, kwiaty. Pielęgnujemy te kwiaty, ale kwiaty mają swoją czasowość. I tak długo, jak będziemy właśnie w takiej powtarzalności działania, które ma na celu złapanie tego uczucia, złapanie tego szczęścia, czy utrzymania tego szczęścia, to tak długo będziemy się gdzieś tam spotykać z różnymi sytuacjami, które są niefajne. Bo przykładowo utrzymuję stan swego odczuwania ze względu na to, że mam jakiś styl odżywiania, przykładowo. No i jest nam dobrze, czujemy się bardzo dobrze, ale najprościej sprawdzić, jak bardzo trzymamy się tego stanu, robiąc coś innego, co nam w naszym rozpoznaniu nie służy. I wtedy jakie się pojawia uczucie? No to wcześniejsze po prostu gaśnie. Pojawia się inne. I takie esencjonalne jest to, żeby być w takim nieustannym odpuszczaniu sobie, w takim przepływie, puszczaniu. Żeby między innymi przez takie doświadczenie, jak z tym jedzeniem powiedziałem, żeby się nie <laughs> blokować, nie tak przywiązywać, bo każde to przywiązanie prędzej czy później będzie przynosiło nam no, Zaskakujące coś, co nie chcemy. Bo znowu coś zrobiłem, znowu coś uczyniłem takiego, co mnie nie wspiera, jest niefajne, przegiąłem, albo po prostu tak bardzo przywarłem do swoich nawyków, mocy, że nie umiem przyjąć i puścić stanu, który jest tak zwanym stanem w naszym określeniu, stanem niemocy czy słabości. A wszystko wiąże się z tym, żeby móc w sobie puścić, odpuścić, żeby to było w przepływie. I z tego odpuszczenia, tego bycia w takim stanie, puszczania wszystkiego, wyłania się to uczucie, które jest uczuciem wynikającym z samego faktu istnienia, które jest niezależne od czegokolwiek. Ono zawsze jest. I to jest taki fundament nasz, że cokolwiek się dzieje, jakkolwiek ta burza zawieje, cokolwiek się wstrząśnie w naszym życiu, to i my tak istniejemy dalej. I z tej świadomości można po prostu różnych rzeczy doświadczać, ale w takim poczuciu niesamowitej lekkości, że już mnie nic nie ruszy, bo nie boję się utraty tych najpiękniejszych uczuć, które gdzieś tam w sobie wyhodowałem, czy doświadczyłem dzięki czemuś, bo nie trzymam się ich. I wtedy pojawia się ta lekkość bycia po prostu w całości. Nie odrzucając jakichkolwiek stanów, nie przywiązując się do jakichkolwiek stanów, tylko pozwalając sobie na to, żeby one przepływały jak klatki filmowe. Najlepszego, hej.